Kto został najlepszym polskim sportowcem 2024 roku? Aleksandra Mirosław. Gdzie na kilka godzin został zablokowany TikTok w styczniu 2025? W USA. Z kim Mortalcio ogłosił rozstanie w styczniu 2025? Z Kingą Banaś. Kiedy odbędą się wybory prezydenckie? 12 maja. Który youtuber ogłosił, że będzie kandydował w wyborach prezydenckich 2025? Krzysztof Stanowski. Napisz w komentarzu, ile miałeś poprawnych odpowiedzi i zaobserwuj po więcej.